Jeśli wasza firma przeżywa kryzys, jeśli nie ma na wypłaty lub chodzą słuchy o zwolnieniach, wiecie, o czym mówię. Nie pomogą ładne wnętrza, meble i egzotyczne rośliny. Ludzie patrzą na siebie wilkiem, wszyscy są zestresowani, atmosfera jest zła.
Od czego zależy dobra atmosfera w pracy?
W moim odczuciu od wielu czynników. Od szefa, od atmosfery ogólnej politycznej, która jest w kraju. Jeżeli jest rozwój gospodarczy, to wtedy jest w pracy dobra atmosfera, szef jest zadowolony i wszystko jest w porządku. Jeżeli politycy źle rządzą, no to w takim układzie i w pracy jest zła atmosfera najczęściej.
Ja przepracowałam i miałam zawsze dobrą atmosferę w pracy. Bo zawsze podchodziłam do kogoś tak samo życząc sobie, jakbym komuś życzyła. To w ten czas będzie dobrze.
Od dobrej woli wszystkich współpracujących ze sobą.
Od umiejętności szefa, od jego kultury osobistej, od, no trudno powiedzieć, od umiejętności zarządzania, naprawdę od bardzo wielu czynników.
Od szefa, od na pewno grupy, która współpracuje ze sobą, no i od jakiejś pewności zabezpieczenia tego, że się pracuje, że jest jakaś taka harmonia w działaniu, no i chyba charakter pracy. Chyba od tego.
Że się robi, co się lubi?
Tak, dokładnie.
Pracujemy dla pieniędzy, dla idei, dla dobrego zespołu. Powodów może być wiele. Świetnie, jeśli spełnione są wszystkie te warunki. A ważnym jest także dobra atmosfera.
Kiedy atmosfera w firmie nie sprzyja pracownikom, pracownicy są sfrustrowani, czują się niedowartościowani, czują się w firmie niepotrzebni. A dlatego ciepła, dobra, konstruktywna atmosfera w firmie jest niesłychanie ważna i myślę sobie, że każdy menadżer, który widzi w właściwej perspektywie funkcjonowanie swojej firmy, koniecznie o tę atmosferę zadbać powinien.
Przede wszystkim wyrozumiały, bo ja jestem już 2 lata na bezrobociu i nie dostałam z Urzędu Pracy ani jednej oferty. Wszędzie pracodawca chce, żeby człowiek był dyspozycyjny 24 godziny na dobę.
Przede wszystkim powinien wiedzieć, czego chce, czego oczekuje od pracownika i mniej więcej tego samego od niego wymagać.
Przede wszystkim uczciwy powinien być.
Wypłacalny.
Na wasze miejsce to tutaj czeka 1000 osób za bramą.
A czeka?
Czeka! No bo no czeka, oczywiście, że czeka.
Czeka, tylko nie wiadomo, czy jest przeszkolona tak jak macie na jakiś staż pracy ma.
Mówią tak, że takiego mięsa to jest dość za bramą. Im nie zależy, bo tego mięsa jest dość za bramą.
Od 3 miesięcy nie ma wypłaty.
My nie płacimy czynszów, prądów, gazów, mamy dzieci, które chodzą do szkoły, nie mamy na książki do szkoły, a jedzenie, ja w tej chwili jestem na chorobowym, ja się nie mam za co leczyć. Mam plik recept, który nie mam za co nawet wykupić.
Tu szkoły były kończone i dlatego tutaj każdy pracuje. I jakby nie było tutaj rodziny, jeszcze utrzymują dwóch osób, które pracują.
Człowiek... Tak, jeszcze 20 lat jak się pracuje w jednym zakładzie pracy, to też jest ciężko gdzie indziej się przestawić.
W tym wieku, gdzie my robotę znajdziemy, jak my są po 40 do 50 lat.
Na pewno pracodawcy w naturalny sposób nadużywają swoją pozycję. Ja myślę, że to jest znowu, ja na to patrzę troszkę socjologicznie, mam wrażenie, że to jest taki pierwszy kryzys w polskim kapitalizmie i jak gdyby, no nie wiem, patrzę 5 lat temu informatyk nie chciał ze mną rozmawiać. Informatycy nie chcieli ze mną rozmawiać, mówię, panie, ja zarabiam 8-10 tysięcy, co będzie mi pan zawracał głowę takim czymś jak rozwój mojej kariery i tak dalej. Dzisiaj oni proszą się, żebym ja się chciał z nimi spotkać, żebym ja im poświęcił czas, bo jest ich nadmiar. I to jest strona pracownika. Pracownicy jak gdyby złagodnieli, nabrali jak gdyby respektu wobec rzeczywistości. I myślę, że to samo będzie za rok, dwa z pracodawcami. Pracodawcy po raz pierwszy w Polsce poczuli się lepiej. Po raz pierwszy mają to poczucie, że jest więcej siły roboczej na rynku, że można jak gdyby próbować wykorzystywać tego pracownika. Ale znowu mam wrażenie, że to, co nastąpi w przyszłym roku, czy za rok, za dwa, kiedy nasycenie, że tak powiem, rynku pracy będzie dużo większe i będzie brakować pracowników, że pracodawcy nauczą się jak gdyby szacunku.
Obecnie zatrudniam dwie krawcowe. Są to dziewczyny solidne, pracowite i szukałam je spośród 14 wcześniej zatrudnianych dziewczyn. Są to dziewczyny młode. Jedna pracuje u mnie już 7 lat, a druga 3 lata. Obydwie dostałam ze szkoły krawieckiej, może trochę po znajomości od pani profesor zajęć technicznych.
Tuż po szkole myślałam o tym, żeby dalej się uczyć, ale niestety nic z tego nie wyszło. Wtedy zaczęłam szukać pracy i byłam w kilku miejscach, ale wszędzie bardzo krótko. Po prostu źle się czułam i też trudno mi było podjąć tą decyzję, czy zostać, czy zwolnić się, ale po prostu tak się źle czułam, że nie byłam w stanie wytrzymać.
I potem przypadkowo trafiłam tutaj. Byłam bardzo przestraszona, bo bałam się, że też nie zagrzeję miejsca długo. Ale okazało się, że przyzwyczaiłam się i nauczyłam się wielu rzeczy. I teraz bardzo lubię tą pracę.
Naprawdę nie ma na rynku ludzi, którzy chcieliby albo nie potrafią pracować, albo nie chce im się pracować. I w końcu o zakład nie tylko pracodawca powinien dbać i właściciel, ale również i pracownicy, ponieważ to jest naszą wizytówką, co robimy, a robią to pracownicy. Jeżeli pracodawca sam będzie się starał, to będzie tylko połowiczne.
Jest kilka czynników, które na pewno wpływają na to, że atmosfera w firmie robi się chłodna. Niewiele osób potrafi w takiej atmosferze pracować naprawdę dobrze. Przede wszystkim dużym problemem jest to, że pracownicy mogą nie widzieć celu swojej pracy. Kiedy cel pracownika nie jest spójny z celem firmy, wtedy nasze działania się stają po prostu bezsensowne. Dalej może się zdarzyć, że w firmie nie ma dobrego przepływu informacji. Wtedy często pracownicy takie luki informacyjne uzupełniają plotkami i powoduje to w nich poczucie niepokoju i bardzo taką niezdrową atmosferę. Niekiedy zdarza się, że komórki między sobą wchodzą też w niedobrą rywalizację. Nie są ważne wspólne cele, tylko są ważne cele poszczególnych komórek. Często one są sprzeczne. Kiedy pracownik ma do wykonania jakąś pracę, to zawsze chce otrzymać informację zwrotną. Chce wiedzieć, że to było ważne, że było potrzebne, że to zbliża firmę do osiągnięcia celu. I dlatego nawet każda najdrobniejsza rzecz, którą pracownik ma do wykonania, powinna zostać przez przełożonych skomentowana. I mało, że te cele, które firma ma, powinny być uwewnętrznione przez pracowników, powinny być ich celami, to również te drogi, którymi firma dąży do osiągnięcia celów, powinny być pracownikom bliskie.
Do 1988 roku pracowałem w kopalni soli w Bochni, gdzie przeszedłem wszystkie szczeble dozoru elektrycznego i ta praca wiązała się również z realizacją w jakiś sposób pasji, którą jest zawód inżyniera elektryka. Doszedłem w tej kopalni do stanowiska zastępcy głównego energetyka i po zrealizowaniu inwestycji centralnej, którą była budowa kopalni Siedlec-Moszczenica, doszedłem do wniosku, że już tam dla mnie nic ciekawego nie będzie i wtedy w dosyć niepopularnym okresie, to znaczy w końcówce A właściwie w połowie roku 88 postanowiłem z dwójką kolegów założyć firmę. W tej chwili jest nas 60. Firma jest złożona zarówno z pracowników, którzy są doświadczeni i mają dość długi staż zawodowy, jak i z młodych, gniewnych, jak to można powiedzieć, bo rekrutujących się przede wszystkim z AGH czy z wyższych uczelni i z ludzi, których prowadziliśmy zarówno naukę zawodu, jak i prowadziliśmy od najmłodszych lat. Mówię tutaj o pracy czy to wakacyjnej, czy takich ludzi, którzy są zainteresowani zawodem. Wydaje się, że w tej chwili receptą na to, żeby tą kadrę budować dalej w oparciu o te same założenia, jest to, żeby pozyskiwać pracowników, którzy są zainteresowani tym, co robią i chcą pogłębiać zarówno te swoje zainteresowania, jak i wiedzę w tematach zawodowych. Oczywistą sprawą jest, że bez tej załogi do niczego jako sam bym nie mógł dojść, natomiast cała sprawa naszej takiej dobrej współpracy, co jest pewnego rodzaju osiągnięciem firmy, to jest to, że wszyscy rozumiemy cele i potrzeby. Nikt tutaj nie przychodzi po to, żeby odbić o godzinie 7 i o godzinie 15 kartę pracy, tylko każdy przychodzi ze świadomością, co ma zrobić, po co ma zrobić, dlaczego coś jest pilniejsze, dlaczego coś jest, można sobie zwolnić. Więc dyscyplina pracy u nas jest, że tak powiem, budowana wyłącznie na świadomości ludzi. To, że są to znajomi i przyjaciele w dużej mierze, to też narzuca jakiś taki wspólny obowiązek, to znaczy bardzo ciężko, znaczy może łatwo zawieść pracodawcę, który no, nie spełnia oczekiwań, a gorzej z jednej strony pracodawcę, a z drugiej strony przyjaciela czy kolegę.
Choć może zasady te oczywiste, przypominane są pracodawcom podczas kursu pedagogicznego. A korzyści pracy w zespole ludzi, którzy identyfikują się z szefem i firmą, są nie do przecenienia.
Jakie cechy przyświecają dobremu kierowaniu zespołem? A więc, po pierwsze, stwórz wspólne poczucie celu. Pamiętamy już z moich wcześniejszych wykładów, z naszych ćwiczeń, ludzie, którzy pracują w grupie, mogą stworzyć o wiele lepsze rzeczy. Mam nadzieję, że w ćwiczeniu potem warsztatowym, takim praktycznym, nam to również wyjdzie. Siłę daje im wspólna wizja celu. To co Państwa bardzo często namawiałem. Miejmy jakąś wizję, miejmy cel. Każda wasza firma powinna mieć pewną misję. Oczywiście jest ona mała, ale również Państwo do czegoś chcecie dążyć. W związku z tym macie przed sobą jakiś cel. Niech cele staną się celami zespołu. A więc tutaj nie będzie to wasz indywidualny cel, ale również cel całej grupy.
Najważniejsze dla młodych ludzi jest to, żeby zabrać się do pracy, wyznaczyć sobie jasny i krystalicznie czysty cel, do którego należy dążyć i nie należy przejmować się przeciwnościami losu. Trzeba do tego brnąć, trzeba mieć ogromną dozę optymizmu, żeby sobie z wszystkimi przeciwnościami losu radzić, a przede wszystkim trzeba być aktywnym.
Kocham ten zawód, a po drugie był tu taki sąsiad, który pracował w ubezpieczalni i poszedł na tak zwaną emeryturę. No i chodził widok po tym balkonie pół roku i umarł. No bo nie miał co robić.
Jestem już trzecim pokoleniem witrażystów. Pracuję razem z mamą, z bratem i z mężem. Pracuję już w zawodzie ponad 20 lat. Bardzo dużą satysfakcję sprawia fakt, jak się gdzieś przyjedzie do jakiegoś kościoła i się widzi swoją pracę. I jeszcze pracę, z której ludzie są zadowoleni i która się podoba.
Ja mam nadzieję, że ten zawód przetrwa, dlatego że jest to piękna rzecz. Zostaje coś po człowieku i to jest właśnie bardzo ważne, żeby właśnie ten ślad po człowieku został. Bo wiele ludzi żyje, po których nic nie zostanie i właściwie nikt nie wie, że żyli na świecie.